Witam w prezentacji dziesiątego numeru kultowych ciężarówek z epoki P R L u od Deagostini. W tym numerze Tatra osiemset trzynaście. Numer ten zapakowany jest w folię. W środku dla wzmocnienia mamy włożoną tekturę. Dziesiątym modelem w kolekcji jest Tatra osiemset trzynaście. Model jest w kolorze pomarańczowym i ma czarne środki kół. Ma zabudowę skrzyniową z dodatkowymi ładunkami, kołem zapasowym i podnośnikiem. Ma wciągarkę. W środku ma deski. Kabinę ma podwójną. Z przodu ma dwa fotele w kierunku do jazdy. Z tyłu ma fotele w odwrotnym kierunku. Z tyłu długą kanapę. W środku ma oddzielony silnik, dużą szybę z wycieraczkami montowanymi od spodu. Na dachu ma dwa włazy, kilka podłużnych wytłoczeń, ma podwójne drzwi, światła, kierunkowskazy, Lusterka na podwójnych prętach w bok. Na zderzaku dodatkowe światła na prętach. Z przodu na atrapie chłodnicy ma tablicę rejestracyjną, logo Tatry. Z przodu i z tyłu ma zaczep do ciągnięcia ładunków. Na dachu ma światło. Ma trzy osie, dwie z przodu, jedną z tyłu. Wszystkie są napędzane. Ma zbiorniki powietrza, paliwa, paliwa. Za kabiną ma tłumik z rurą wydechową. Ma wytłoczoną skalę i nazwę modelu. Z przodu dwie osie pojedyncze i z tyłu oś pojedyncza. Nu- numer dziesiąty. Numer jest w kolorze pomarańczowym. W tym numerze Tatra osiemset trzynaście. Na drugiej stronie mamy logo kolekcji, informacje o wydawcy, zdjęcie modelu i informacje o modelu. Tatra osiemset trzynaście, ciężarówka zwana Kolosem. To był koniec jazdy. Przegubowy Ikarus zastygł w majestatycznym przechyle, niczym translatek walczący z nieposkromionymi falami oceanu. Lewe, środkowe koło wpadło do wnętrza nadkola i w związku z tym przód i tył pojazdu się unosiły. Do zdarzenia doszło w centrum Warszawy, przed hotelem Forum. Kilkaset metrów dalej, nad stolicą górowała socrealistyczna bryła Pałacu Kultury i Nauki. Za nią znajdowały się dworzec centralny, a nieco dalej stały budynki domów towarowych centrum. Ikarus dojeżdżał do sygnalizacji świetlnej, zostało mu może dwadzieścia metrów, kiedy coś huknęło i jego środkowa część się zapadła. Jak zwykle w porze popołudniowego szczytu pojazd był przepełniony.
Autobus komunikacji miejskiej pękał wtedy w szwach i to dosłownie. Jak się właśnie okazało, wóz zatrzymał się gwałtownie, kilkaset pasażerów się przewróciło, lecz większość utrzymała równowagę. I to nie dlatego, że byli tak sprawni i uważali, lecz z powodu ogromnego ścisku. Żaden pasażer nie odniósł poważnych obrażeń, lecz po upadku niektórych z nich mogło pozostać kilka siniaków. Słowa, których użył kierowca w reakcji na załamanie pojazdu, lepiej pominąć milczeniem. Mamy zdjęcie i informację, że największa i najmocniejsza odmiana Tatry osiemset trzynaście, zwana Kolosem, pojazd z napędem na wszystkie osiem kół, był w stanie uciągnąć przyczepę o masie nawet stu ton. Tyle waży laweta z czołgiem. Trzyosiowe holowniki balastowe stosowano do transportu ładunków o największym gabarycie, statków, elementów elektrowni i mostów uszkodzonych autobusów komunikacji miejskiej. Mamy zdjęcie i informację, że po zakończeniu służby w wojsku wiele Tatr osiemset trzynaście rozpoczęło drugie życie jako pojazdy startujące w zawodach off-roadowych. Oglądanie kolosa w akcji wywołuje emocje, pozwala też ocenić przydatność zastosowanych rozwiązań technologicznych i sprawdzić, jak radzą sobie skrętne koła dwóch przednich osi oraz półosie zawieszone parami na podłużnych półelastycznych resorach piórowych lub poduszkach powietrznych. Mamy zdjęcie Tatry osiemset trzynaście N T cztery na cztery zabudową dźwigową A D sto dwadzieścia pięć to najmniejszej odmiany czechosłowackiej ciężarówki. W wersji dwuosiowej wóz powstawał także jako ciągnik siodłowy. Pojazd z, z fotografii jest eksponatem w Muzeum Techniki w Brnie. Mamy zdjęcie i informację, że stanowisko kierowcy Brenia dwa dwa różni się od stanowiska cywilnej Tatry osiemset trzynaście. Deska rozdzielcza została zamieniona w, w prawdziwe centrum dowodzenia. Centrum dowodzenia pomiarami znajduje się w, w kontenerze zamontowanym za kabiną kierowcy. Mamy zdjęcie i informację, że największą liczba zabudów specjalistycznych na opracowanym podwoziu Tatry osiemset trzynaście powstała na potrzeby wojska. Jedną z nich jest mobilna stacja rozpoznawania systemów radiolokalizacyjnych. Szczebla taktycznego Breń dwa dwa została ona opracowana przez Przemysłowy Instytut Telekomunikacji wspólnie z Instytutem Radiolokalizacji Wojskowej Akademii Technicznej w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku.
Mamy zdjęcie modelu z opisanymi rzeczami takimi jak właz, kabina, miejsce kierowcy, silnik, napęd, nadwozie, zawieszenie, ładowność. Mamy zdjęcie i informację, że R M siedemdziesiąt, wieloprowadnicowa wyrzutnia rakietowa na podwoziu Tatry osiemset trzynaście, broń opracowana w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim roku. R M siedemdziesiąt może strzelać pojedynczo oraz seriami rakiet dziewięć M dwadzieścia dwa i dziewięć M dwadzieścia osiem. Wyrzutnia ma zasięg do czterystu kilometrów. Mamy zdjęcie holownika balastowego, który transportuje statek Erkos ze stoczni w Krakowie do przedsiębiorstwa Żegluga Warszawska. Pojazd pochodzi z Poznańskiego Przedsiębiorstwa Komunikacji Samochodowej. Mamy zdjęcie wyremontowanej Tatry osiemset trzynaście z zabudową strażacką w postaci drabiny o wysokości czterdziestu czterech metrów. W dwa tysiące jedenastym roku pojazd służył w Ochotniczej Straży Pożarnej w niemieckim Toplitz. Mamy zdjęcie i informację, że automatycznie rozkładany most A M pięćdziesiąt na podwoziu Tatry osiemset trzynaście pozwala na pokonywanie przeszkód terenowych w postaci rzek, kanałów i rowów o szerokości do pięćdziesięciu trzech metrów. Zamontowany z przodu spychacz służy do torowania drogi w trudnym terenie. Produkcję tej interesującej ciężarówki zakończono w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku. Powstało jedenaście tysięcy siedemset pięćdziesiąt jeden egzemplarzy Tatry osiemset trzynaście. Wiele z nich można spotkać obecnie na zawodach pojazdów terenowych w Czechach i w Niemczech. Mamy wymiary ciężarówki z jej danymi technicznymi. Na ostatniej stronie mamy informację, co w następnym numerze, czyli Star sześćdziesiąt sześć z roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego ósmego. Osoby posiadające prenumeratę z piątą przesyłką zawierającą numery dziewiąty i dziesiąty otrzymywały pierwszy segregator.
Dziękuję za obejrzenie tego numeru i zapraszam do obejrzenia innych filmów na moim kanale.